Hejka kochani, ja jestem Karo, a wy oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku na moim przepięknym kanale będzie, jak pewnie wiecie albo nie wiecie, będzie dzisiaj odcinek z MSP. Udało mi się naprawić apkę. Dziękuję za tyle po prostu, za tyle rad i w ogóle, o dziękuję. Za tyle rad, że nie wiem, trzeba coś usunąć i w ogóle. Naprawiłam apkę, więc zaczynamy. Okej, pokręcę sobie kołem. Dawno nie nagrywam MSP, więc dzisiaj dla was nagrywam MSP. Trochę sobie przyciszmy. Zakręcimy jeszcze raz. Jeszcze chciałam pozdrowić Ala Ala. Pozdrawiam bardzo serdecznie, cieplutko. Svet, Hi Hu A, Hu A. Pozdrawiam serdecznie, cieplutko. Te dwie osóbki. Jeśli ty chcesz zostać pozdrowiony na moim, jak będę nagrywała następny odcinek, trzeba napisać w komentarzu pozdrów i pozdrowię cię z twojego konta. Boziu, nie wierzę. Mam tyle prezentów od was, jesteście po prostu przekochani. Magazyn Fame sobie otworzę, bo czemu by nie. Damy komuś tutaj grafka. 16 grafków, nie no, jesteście cudowni, kochani. Możliwe, że za niedługo spróbuję nagrać live'a, ale nie wiem, czy mi się uda. Dobra, pierwszy prezencik od Rysowy, wiecie, takie inne wy. Wana. Pozdrawiam serdecznie, cieplutko. Przepraszam, że jeśli źle przeczytałam. Co mi tu dałaś? Uuu. Dziękuję. To jest z tego pakietu. Boziu. Dziękuję. O, lubię Karo Yty. Dziękuję. Jesteście przekochani. Rysowana. Kolejny prezent. No po prostu kocham moich widzów. Za te prezenty. Nie wierzę. Czapeczka Drift. Jejku, dziękuję. Dziękuję. Jesteście po prostu buziaczki do wszystkich. Nawet do ciebie, Rysowanna. Dziękuję. Kolejny prezencik. Uuu, ale ładna bluzeczka. Wiecie, że kocham kawaii, a to jest taka przecudna bluzeczka. Kolejny prezent od Rysowanna. Będę tak czytać i przepraszam, jeśli źle przeczytam twój nick, ale jesteś po prostu przecudowna. Ale fajna bluzeczka. Są teraz wakacje, więc fajnie. Kolejny prezent od Rysowanna. Dziękuję. Kolejny prezencik. Uuu, ale buty. No proszę, proszę, proszę. Dziękuję. Kolejny prezencik. Jezus! Boziu, dziękuję. Dziękuję. Elo, elo. Dziękuję za kolejny prezent. Uuu, dziękuję za woski.
Nie wiem, jak to się czyta, s to s. Alicjum i s takie, nie wiem, jak to się czyta. Dziękuję za prezencik. Uuu, dziękuję za bluzeczkę. Kolejny prezent od Alicjum. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Uuu, spódnica. Taka fajna. Ciekawa. Dziękuję za prezencik. Kolejny. Uuu, jaka superowa spódnica biała. Dziękuję. Alicjum. Kolejny prezencik. Strój Miraculums. Biedronka. Dziękuję. Piszcie w komentarzach, czy oglądacie tą bajkę Miraculums. Ja jej nie oglądam, ale znam. O, dziękuję za spodenki krótkie. Jest sierpień, więc jest bardzo gorąco, więc dziękuję za spodenki. Alicjum, kolejny prezent od niej. Uuu, dziękuję za kwiatka. Dziękuję. Nie pamiętam, ale było to chyba kwiatek w zadaniach, ale bo nie wiem, nie pamiętam. Dziękuję za kolejny prezent Alicjum. Uuu, włosy fioletowe. Bo, nie wiem, jestem daltonistą? Nie wiem. Kolejny prezent od Alicjum. Dziękuję wam za tyle prezentów. To jest chyba jakiś płaszcz, tak? Nie znam się na tych rzeczach, więc jak coś, to nie piszcie w komentarzach, że ja jestem jakaś głupia. W ogóle dziękuję mojej siostrze Julce za look, jak widzicie. To Julka mi go zrobiła. Uuu, białe włosy. Ciekawe, jak będą wyglądały na moim Movie Star. Kolejny prezent od Alicjum. Dziękuję. Kolejna bluzeczka. Taka sama, z tym wiecie czym. To chyba się nigdy nie skończy otwieranie prezentów. Dobra, kolejny prezent od Alicjum. Jakie słodkie delfinki, delfinki. Chyba dobrze mówię, tak? Kolejny prezent od Alicjum. Dziękuję wam za wszystkim za tyle prezentów. Dziękuję Alicjum za kolejny prezencik. Uuu, jakie superowe spodnie! Ale będzie mega. Cały odcinek będzie na otwieranie prezentów. Kolejny prezent od Alicjum. Ale chcę po prostu... Uuu, jaka bluza straszna. Czekajcie, zobaczymy, czy to się... Dobra, no to wybierzemy od Mroczna Wiki 209. Dziękuję za prezencik. Co mi tu dałaś? Uuu. Żeby wiecie, nie było ciągle, że od Alicjum i w ogóle. Nie wiem, jak to się czyta, więc przeczytam to z Chiny. Foxy, dziękuję za prezencik, to mi tu dasz i pozdrawiam cię. Uuu, jakie fajne okulary. Dziękuję. Po prostu wiecie, nie chcę... O, kolejny prezencik od Rysowanna, dziękuję. Uuu, dziękuję. A co to jest? Nie znam się na tym. Nie wiem, jak to się czyta, więc Klara, dziękuję za prezencik, cię pozdrawiam. Uuu, jakie fajne włosy. Chyba mam te włosy, ale nie smuć się, bo i tak są piękne te włosy. Kolejny prezent od Nikolka 100... Nie. 1312. Dziękuję za prezencik, cię pozdrawiam. Jaka superowa bluzeczka pastelowa. Wiecie. No.
No i od Klary kolejny prezent. Dziękuję. Uuu, taka sama, tylko różowa. Dziękuję. Wy się chyba zgadałyście. Nikolka 1312, dziękuję za kolejny prezent. Co mi tu dałaś? Fortepiano do mojego pokoju. Dziękuję, różowe. Wiecie, co dla mnie dobre. Shiny Foxy, dziękuję za kolejny prezent. Pozdrawiam cię. Uuu, czapeczka. Kolejny prezent od Klary. Uuu, buty różowe. <laughs> Pastelowo żółte, dziękuję. Rysowana kolejny prezencik, dziękuję. Kokarda Pixel, nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę. Dziękuję. Shiny Foxy, kolejny prezencik. I co mi tu dałaś? Uuu, bluzeczka. Rysowana buziaczków ze 100. W ogóle wszystkich moich widzów kocham. Wszystkich. Alitium. Kolejny prezencik. No kolejna ta bluzeczka. Co ty masz do tej bluzeczki? Dobra, Mroczna Wiki 209, dziękuję za kolejny prezencik. Jakie superowe spodnie. Jeszcze takich na MSP nie widziałam. Klary. Prezencik. Animka, jaka fajna, dziękuję. Dobra. Alicjum. Chciałabym otworzyć kolejna ta bluzeczka, tylko była. Chciałabym otworzyć wszystkie prezenty, ale jest ich tak dużo, że ja po prostu nie potrafię. Dlatego na kolejny odcinek będzie, wiecie, zostało tylko 8 prezentów, więc... A nie chcę ich otworzyć, bo nie chcę, żebyście przez cały odcinek widzieli, jak otwieram prezenty. Dlatego pójdziemy sobie... Jak pasuje tutaj, Boziu, kupuję. I chyba to wszystko z tej strony. Patrzcie, jak teraz pasuje. Nie wiem, czy teraz to pasuje, ale chyba tak. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chyba raczej tak. O Jezu, będę teraz gwiazda na MSP. Będę teraz taka gwiazda na MSP. Nie, te buty nie pasują. Mi w ogóle, ogólnie, nie że do tego looku, tylko ogólnie mi nie pasują, mi się nie podobają. No i to chyba wszystko. Dobra, możemy jeszcze sobie otworzyć tak z kilka prezentów. Shiny Foxy, dziękuję za kolejny prezencik. Dziękuję za spódniczkę. Alicjum, dziękuję za kolejny prezencik. No kolejna ta bluzeczka. Kolejna ta bluzeczka. Musiała się ich pozbyć.
Nie, że są brzydkie, tylko... O, włosy. Włoski. Dziękuję za kolejny prezencik Alicjum. Butki. Dziękuję za takie bardzo ładne włosy. I ostatni prezent od Alicjum. Dobra, a to tyle w dzisiejszym odcinku. Dostałam bardzo dużo prezentów od Was. Jestem bardzo w szoku. No i do następnych odcinków na moim kanale. Bye, kochani. Pa, pa, kochani. Do następnych odcinków.